Michał Materla tuż przed swoją walką, ale dziś tutaj z kolegami, którzy, jak wczoraj z nimi rozmawiałem, mówili, że twoja obecność bardzo im pomaga i bardzo ich wzmacnia. No to jak rozumiem, dzisiaj nie można, nie, mimo że zbliża ci się walka, nie mogłeś sobie darować, żeby ich tutaj dzisiaj wspierać.
Nie, nie, no oczywiście mój wieloletni sparring partner Maciek Różański, który naprawdę wielokrotnie mi pomagał, właściwie to cały czas mi pomaga w moich przygotowaniach i, i naprawdę mam wielką sympatię i szacunek do niego, jakim jest gościem, jakim jest sportowcem, jak dzieli życie prywatne i trenowanie, bo to też nie jest bardzo łatwa sprawa. I, i, i to, że oni tak mówią, to naprawdę też ja działa w drugą stronę. No ja cieszę się, cieszę się, że mam takich sparring partnerów i, i mam z kim trenować na takim poziomie, jakim trenuję w klubie.
A tym bardziej, że te wyzwania ciągle przed tobą duże. Teraz ta najbliższa walka, do niej jeszcze na momencik, za momencik wrócimy, ale zanim do tej walki, to ja tylko jeszcze zapytam, bo atmosfera, która tutaj panowała podczas gal w Szczecinie M M A, to zawsze była atmosfera niezapomniana, można powiedzieć. Teraz bez kibiców troszeczkę taki dziwny klimat. Jak to oceniasz?
No musimy się dostosować do panujących czasów i, i faktycznie no nie ma to tego, tej energii publiczności, która, która nam zazwyczaj towarzyszyła, ale no, możemy albo płakać, albo po prostu dostosować się do sytuacji i, i, i funkcjonować póki co w, takich, w takim systemie, jakim możemy, więc lepiej, lepiej działać i, i czekać, aż to wszystko minie i wróci do normalności, aniż robić taką długą przerwę.
A propos długiej przerwy, to u ciebie ta długa przerwa, jeśli chodzi o M M A, no o K S W przede wszystkim, no to rzeczywiście nie krótka była, tymczasem jak już wróciłeś do K S W, to z przytupem, jedna walka i za momencik mamy kolejną. To jakoś wpływa na, na twój stan, na twoje samopoczucie?
Tylko pozytywne endorfiny z tego tytułu. No ja też się cieszę, że udało się wrócić, wygrać i dostałem drugą propozycję i tak sobie po cichu marzę, że może jeszcze w grudniu dostanę walkę.
No proszę, czyli cały Michał Materla, zawsze do przodu, to serce do walki ogromne. To wiesz co, ja tylko jeszcze na momencik wrócę, pozwolę sobie wrócić do tej walki, która już za nami, tak teraz jak z dystansu, z perspektywy sobie ją oceniasz, to co tam według ciebie inaczej, na co szczególnie zwracałeś uwagę, co ci się nie podobało w twoim występie?
No przede wszystkim miałem sytuację, że nie zrobiłem do tej walki ani, ani innych sparingów, ani jednych, ani razu treningu zapasów. No byłem troszeczkę pełen obaw, czy, czy ta operacja, czy ta noga wytrzyma, bo tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy mój lekarz, który mnie operował, doktor Łukasz Kołodziej, któremu serdecznie jeszcze raz muszę podziękować za szybką interwencję, mnie zoperował, powiedział, że to jest szaleństwo, no ale no, ja się cieszę, że, że jednak dał zielone światło i, i tutaj mój rehabilitant Sebastian Kwiatkowski i Paweł Nędzi, który jakby wspólnie razem robili tutaj rehabilitację, no doprowadzili mnie do takiej sytuacji, że mogłem po prostu po tych tam, nie wiem, dziesięciu tygodniach zawalczyć po tym, po tej operacji. A teraz to już jest naprawdę komfort psychiczny, bo wracam po wygranej, mogłem robić pełne przygotowania. Mimo to, że nie były za długie, w moim przypadku to dobrze, bo ja nie jestem zawodnikiem, który ma jakieś przerwy i to ciało po prostu nie zdążyło się zajechać, więc yy, Naprawdę się, dobra dyspozycja, dobrze się czuję i mam nadzieję, że będę mógł się zaprezentować w fajny sposób na walce.
No właśnie, bo e, Roberto Soldic, to, to tak jak mogliśmy go oglądać i to, co tam gdzieś przynosiło mu e, powodzenie w tych jego pojedynkach, to wszystkim doskonale jest znane. E, myślisz, że może cię czymś Roberto Soldic zaskoczyć w tym pojedynku?
No, staram się, starałem się przygotowywać tak, żeby mnie nie zaskoczył. No oczywiście jest młody, bardzo dynamiczny, mówię, jestem fanem jego, jego stylu walki i, i jest to dla mnie ogromna przyjemność, że będę mógł z nim zawalczyć w momencie, kiedy on jest w swoim prime.
No właśnie, on jest w swoim prime, a ty jesteś, no tak można powiedzieć, znowu na fali wznoszącej, bo znowu to zainteresowanie Michałem Materlą zdecydowanie wzrasta, on znowu, znowu wraca do, znowu wraca do, do oktagonu. Czy wiąże się z tym właśnie jakaś taka myśl, że co, że po tym ewentualnie jak Roberto Soldic odpukać, dałby sobie z tobą radę, to, to trzeba będzie się zastanowić jakoś tam, jak dalej to wszystko pokierować?
Ja nie będę musiał się zastanawiać, bo ja nie przegram tej walki.
Dobra, to nie. To w takim razie ty, ty walczysz w grudniu, to już też ustaliliśmy. Yy, właśnie, ten pojedynek z Roberto Soldicem mówi, że wszystko udało się dobrze przepracować, kłopotów ze zdrowiem też już tym razem nie było.
Nie, oczywiście było tam krótkie przeziębienie, kiedy wróciliśmy z gali Genesis, ale mówię, to było takie dwudniowe po prostu spadek energii, ale potem już wszystko wróciło do normy, więc mam nadzieję, że miałem, w sensie cieszę się, że to tylko po prostu była jakaś taka króciutka wirusówka, nie?
W tym pojedynku wiemy, jaka jest jego stawka, wiemy, o co chodzi w tej walce. Ty już masz za sobą bardzo wiele pojedynków, o różne stawki, różne wyzwania przed tobą. To, to jakie jest podejście twoje do tej właśnie walki?
Przede wszystkim pojedynek sportowy na wysokim poziomie z zawodnikiem, który super się prezentuje w klatce i, i ma fenomenalną stójkę i to jest dla mnie na pewno duże wyzwanie, mówię, motywujące.
Tak jak K S W promuje tę walkę, wrzuciło, o ile dobrze sobie zwróciłem uwagę, w ramach promocji twojego pojedynku walkę z Jayem Silvą pierwszą. Gdybyś ty miał wybrać jakąś walkę, która miałaby promować ewentualnie ten właśnie pojedynek, to, to właśnie byłaby ta walka?
No jakby tu jest analogia co do Mańkuta oczywiście, wiesz, to chyba mojego pierwszego Mańkuta, ale ja myślę, że moja cała kariera gdzieś tam po części yy, wnosi tutaj pozytywny aspekt do tej walki, a nie tylko jedna walka.
Jesteśmy podczas gali F M, to zapyta... F M A, przepraszam, o F M A, podobno F M A. E, właśnie, dziękuję.
Dobrze, że poprawiłeś.
To e, wiadomo też, że ty po jakiejś tam przerwie właśnie na gali F M A walczyłeś. Czy jest szansa, że też, bo tak, w grudniu K S W no to już raczej nie F M A, ale czy jeszcze kiedyś tam jest szansa, że, że zobaczymy cię?
Oczywiście, jak najbardziej, no mówię, yy, ja bardzo chętnie mówię, jeżeli ja dobrze się czuję, kiedy często mogę walczyć, nie? Mimo, mimo już swoich lat, to naprawdę Pozytywnie wpływa na, na moją taką ogólną dyspozycję. Lubię trenować, kiedy mam jakiś cel. Jak nie mam celu, to też lubię trenować, ale właśnie może wtedy też troszeczkę za mocno trenuję, się zamęczam, a tak to wszystko jest ułożone pod jakąś tam datę.
Jak rozmawiałem z Norbertem Sawickim, postać dobrze znana, wiadomo kto to jest, powiedział mi, ja go zapytałem o twoją walkę z Soldiciem, ale ja już nie jestem menadżerem Michała. No powiedziałem, okej, ale o walce wiesz i jeszcze z tego wyniknęło, że co, on teraz z Roberto Soldicem współpracuje?
Nie wiem o co, nie wiem co mam.
Nie, nie jest menadżerem, nie, nie współpracuje z Robertem Soldicem? Nie.
Na pewno ma dobre relacje, bo jako osoba, która y, też tutaj y, klub U F D Gym, tak, pomagał nam wcześniej w tym organizacji gali w Niemczech, gdzie musieliśmy zmienić lokalizację, więc y, nawet jakby była taka sytuacja, naprawdę nie miałbym z tym zupełnego problemu.
Tak sobie właśnie myślę, jak to jest, no tyle lat menadżer i teraz z Roberto Soldicem.
Yy, znaczy to jakby jest, temat jest szerszy i nie będziemy tutaj się rozwodzić.
Okej.
Mówię, gdyby była nawet taka sytuacja, że Norbi dostałby propozycję, miałby cokolwiek pomagać Robertowi jako menadżer, to ja nie miałbym z tym, bo trzeba rozróżnić, co są jakieś tutaj prywatne nasze relacje braterskie, a co jest powiedzmy tam strict biznesowe. Ja mówię, nie mam z tym żadnego problemu.
No tym bardziej, że Norbert mówi, że wiadomo, kto tę walkę wygra i jakby tu nie ma żadnej, żadnej dyskusji, więc...
Of course.
Dokładnie tak. To jeszcze tylko kontynuując tę całą galę, też to będzie gala taka specyficzna troszeczkę, też bez kibiców, no bo, no bo tych kibiców być nie może. Gala K S W i Michał Materla, który zawsze przyciągał tych kibiców, który zawsze budził ogromne zainteresowanie. Dla ciebie, tak osobiście, samego wyjście w takiej dość dziwnej atmosferze, to znów, bo to się po raz kolejny przytrafia. Jak ty to odbierasz? Jak to jest?
Troszeczkę powrót do korzeni M M A, gdzie na gali powiedzmy było kilkadziesiąt lub kilka, może maksymalnie, może sto osób i to były takie czasy, ale bardziej to, to chyba się tak traktuje jako taki mocny sparring niż samą walkę. Brakuje na pewno tej publiczności, brakuje tej energii, brakuje tych okrzyków i, i tego skandowania, ale tak jak powiedziałem, no musimy się dostosować do, do czasów, lepiej po prostu ciągle walczyć i czekać na, to, na te lepsze czasy, kiedy wrócą tak jak było, niż mieć taką długą, długą przerwę, nie?
To już tak na koniec tylko cię pozwolę sobie zapytać. Ty zawsze w narożniku masz taką grono osób, które zawsze z tobą są i to rozumiem też się nic nie zmieni.
Armię, całą armię, oczywiście.
Cała armia, ta twoja armia pozostaje niezmienna.
Nic się nie zmienia, armia musi być, bo to jest armia. Ja walczę w klatce sam, ale do klatki nigdy sam nie wychodzę i muszę mieć ich przy sobie.
No to w takim razie czekamy na tę walkę, to zawsze serce do walki, a tutaj Michała Materli, to, że pokazuje ten ogromny taki dla M M A bardzo pozytywny obraz, to jest fajna rzecz. Michał Materla przed walką z Roberto Soldicem, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich.